Zanim Mieszko Pierwszy przyjął chrzest i stworzył Polskę, był ktoś, kto przygotował mu do tego grunt. Siemomysł, jego ojciec, tajemniczy władca Polan, żyjący w pierwszej połowie dziesiątego wieku. Urodził się prawdopodobnie około osiemset dziewięćdziesiątego roku jako syn Lestka, innego legendarnego księcia. To właśnie za jego panowania plemię Polan zaczęło dominować nad innymi Goplanami, Mazowszanami czy być może Kujawianami. Władał z Gniezna, które już wtedy miało umocnienia i pierwsze oznaki centralizacji władzy. Siemomysł był wyznawcą wiary przodków, składał ofiary w świętych gajach, czcił Peruna i Welesa. Jego świat to jeszcze pogańskie obrzędy, stare prawa i miecz. Był wodzem, kapłanem, sędzią. Wszystkim w jednej osobie. Nie zachowały się kroniki jego autorstwa, ale kronikarz Gal Anonim wspomina go jako tego, który rozszerzał granice i ród swój umacniał. Niektórzy historycy uważają, że prowadził kontakty z Czechami, a nawet próbował dyplomacji z Wieletami, wojowniczymi Słowianami z nad Łaby. To właśnie jego polityka dała Mieszkowi przewagę, która później umożliwiła chrzest i budowę państwa. Bez Siemomysła nie byłoby Polski.